Ważne rzeczy dzisiaj powiem, musisz być gotowy, aby zapamiętać numer alarmowy. Ma trzy cyfry ratujące życie. Jeśli się skupicie, łatwo policzycie. Jeden dla usta, jeden nosek, oczka dwa. Kto nie pamięta, niech się uczy reagować. Razem sto dwanaście dają i już numer alarmowy wszyscy dobrze znają. Gdy się robi niebezpiecznie, gdy wydarzy się coś złego, dzwoń pod numer alarmowy i nie wahaj się, kolego.
Maciuś nie poszedł dziś do przedszkola. Został w domu z babcią. Bawi się klockami, a jego babcia ogląda telewizję. Maciuś zgłodniał, ale nie może dobudzić babci.
Babciu, babciu, wstań, obudź się.
Ale babcia nie reaguje. Boi się, że coś stało się babci. Bez wahania bierze telefon babci i dzwoni pod numer sto dwanaście po pomoc.
Dyspozytor, słucham.
Moja babcia nie może się obudzić. Wołam ją, ale nie wstaje.
Jak masz na imię?
Maciuś, jestem sam w domu z babcią, ale babcia się nie rusza.
Spokojnie, Maciusiu, pomożemy ci. Nasz twój adres.
Bażnice pięćdziesiąt trzy.
Pomoc jest w drodze, nie rozłączaj się.
Pamiętaj, że to poważne sprawy. Ten numer jest tylko zabawy. Może uratować cenne życie, więc nie dzwoń, kiedy nic nie dzieje ci się.
Słychać pukanie do drzwi. Wchodzi ratownik medyczny. Podchodzi do babci. Sprawdza, czy oddycha.
Daje jej zastrzyk. Babcia się budzi. Ratownik podchodzi do Maćka i mówi:
Brawo, Maciuś, uratowałeś babci cenne życie. Skąd znałeś numer alarmowy? Nauczyłem się w przedszkolu.
Pod numerem sto dwanaście pomoc znajdziesz zawsze.